Chwała niech będzie Jezusowi za to, co zrobił w moim życiu. Mm. Ja urodziłam się w rodzinie y, katolickiej. Mama była katoliczką, tata był ateistą, tak jak Julia mówiła. Jest moją rodzoną siostrą. Mm. I kiedy miałyśmy kilka lat, rodzice zostali świadkami Jehowy. Y, to miało bardzo duży wpływ na moje dzieciństwo, dlatego że od dziecka słuchałam o Bogu. Mm. Bardzo, bardzo lubiłam słuchać o Bogu. Pamiętam, jak przed spaniem rodzice włączali nam mój zbiór opowieści biblijnych i nieraz nie mogłam zasnąć, słuchając, co będzie dalej, z takim naprawdę dużym zaciekawieniem. Nieraz przeglądałam tą książkę. I to sprawiło, że bardzo chciałam mówić innym o Bogu. W szkole bardzo dużo mówiłam rówieśnikom, przychodziłam z moim zbiorem opowieści biblijnych, czytałam na przerwach im, zapraszałam na zebrania, na pamiątkę śmierci Jezusa zapraszałam co roku nauczycieli wszystkich, kolegów, koleżanki. I to sprawiało, że bardzo mnie nie lubili. Jedna z mam mojej koleżanki powiedziała, że mnie zniszczy i faktycznie próbowała to zrobić przez swoją córkę. Nastawiała ją bardzo przeciwko mnie, a ona resztę klasy. Zawsze byłam tą taką z boku, z której się śmiali, z którą nikt nie chciał się bawić, rozmawiać. Popychali, zdarzało się, że przechodząc korytarzem koło mnie uderzyli w brzuch. To sprawiało, że miałam takie różne problemy psychiczne ze sobą. Przestałam jeść, nie chciałam w ogóle jeść. Nauczyciele też tak dawali takie przyzwolenie na to. Sami nieraz publicznie przed całą klasą naśmiewali się ze mnie. Bo też wszystko na to miało wpływ na pewno to, że wychowywałyśmy się w takiej małej wsi i tam no, tolerancji za bardzo nie było. Też zawsze miałam takie ciężkie nauczycielki w szkole, trafiałam na moje wychowawczynie. Pamiętam, w klasie jeden trzy trafiła się taka pani, która jak się dowiedziała, że jestem świadkiem, to postanowiła, że każdy dzień będziemy zaczynać od różańca. I, i zawsze po prostu, mimo że to nie była katolicka szkoła, to po prostu każdego dnia codziennie dzieci wstawały i odmawiały różaniec. A ja wtedy modliłam się do Boga, w którego wtedy wierzyłam, do Jehowy. I tak, tak dorastałam w, w tej religii. Mój tata był takim tatą surowym, jak już sam o sobie powiedział.
Był takim człowiekiem nieprzewidywalnym. Zdarzało się, że rzucał w nas różnymi przedmiotami. Mówił takie bardzo przykre rzeczy i to sprawiało, że bałam się być w domu. W szkole było bardzo ciężko, w domu było bardzo ciężko. W organizacji czułam taką pustkę, której nie potrafiłam wtedy wyjaśnić. I to sprawiło, że kiedy byłam nastolatką, postanowiłam jeszcze mocniej zaangażować się w, w tą organizację, w jej życie. Przygotowywałam się do wszystkich zebrań, byłam bardzo aktywna, zgłaszałam się, kiedy tylko były, była możliwość wypełnienia wniosku na pioniera pomocniczego na mniejszą ilość godzin, to się zgłaszałam. Mimo że nie miałam prawa jazdy, mieszkałam bardzo daleko od zboru, chodziłam do szkoły w całkiem innym mieście. Było to bardzo ciężkie do zrobienia, ale kiedy tylko miałam możliwość, to się zgłaszałam. I miałam takie marzenie, żeby po szkole zostać pionierem stałym, może nawet pójść gdzieś w teren. W wieku piętnastu lat przyjęłam chrzest, ale to była taka decyzja, podobnie jak u Julii, z rozsądku, że czułam, że po prostu już jest czas. Nie czułam tego sercem i mimo, że chciałam, żeby to był szczęśliwy dzień w moim życiu, to był bardzo trudny dla mnie dzień. I mimo, że się uśmiechałam, to w sercu była taka pustka i taki smutek. I przez to, że ta, tej pustki nie potrafiłam wypełnić, myślałam, że to jest moja wina, że jestem niewystarczająca, że robię za mało. I pamiętam, jak napisałam do Boga list, w którym Go przepraszałam za to, że jestem niewystarczająca. Pamiętam też wieczór, kiedy leżałam na łóżku w moim pokoju i patrzyłam w okno, w, w niebo, w księżyc i gwiazdy i prosiłam Boga, żeby mnie zabrał, bo ja już po prostu kolejnego dnia nie przeżyję i nie udźwignę już nic po prostu więcej, ani troszkę bólu więcej. Bóg nie wysłuchał tych modlitw, bo wiedział, że ten ból, który wtedy czułam, to było po prostu życie bez Niego i że przyjdzie dzień, że Go poznam. Ale wtedy o tym jeszcze nie wiedziałam i, i żyłam dalej tym życiem w organizacji, w domu. Przyszedł czas, kiedy skończyła się szkoła. W międzyczasie moje życie w organizacji trochę się zmieniło, trochę się oddaliłam. I kiedy wyprowadziłam się od rodziców, to też zbiegło się z odejściem moich rodziców od świadków, tak jak Julia mówiła. To było bardzo trudne, ale kiedy tata powiedział, że odchodzą, to poczułam w głębi gdzieś w środku jakąś ulgę taką, że może, może to nie jest prawda, może to faktycznie nie jest tak, że coś ja zrobiłam źle albo że czegoś nie zrobiłam, tylko może rzeczywiście Może rzeczywiście to po prostu miejsce, nie to. Ale kiedy tata zaczął mówić, jak zmienia się w to, w co wierzy, pamiętam, że najbardziej uderzyło mnie, kiedy powiedział, że nie będzie raju na ziemi. To mną wstrząsnęło, bo ja całe swoje życie planowałam w raju. Planowałam, jakie będę miała zwierzęta, rozrysowywałam mój dom, jak będzie wyglądał. Rodzicom opowiadałam, w którym pokoju jacy goście będą spali. Po prostu planowałam tam całe moje życie. Ja nie myślałam, co będzie za rok czy za dwa, tylko co będzie w raju. I kiedy uświadomiłam sobie, że tego nie będzie, to pomyślałam sobie, że ja nie chcę takiej wiary, nie chcę w to wierzyć. I odsunęłam od siebie Boga, przestałam jeździć na zebrania, przestałam czytać Biblię, przestałam się modlić. I poszłam po prostu w takie życie bez Boga. Takie, takie spokojne, ale bez Boga. I, i tak minęło kilka lat. A w międzyczasie yy, przeprowadziłam się, zmieniłam miejsce mojego zamieszkania, mieszkałam sama. Ja bardzo kocham zwierzęta i mm, mam dwa kotki i pieska. I kiedy się przeprowadziłam, mieszkałam tydzień w tym mieszkaniu. To było w bloku na pierwszym piętrze z balkonem. I jednego wieczoru wyszłam na balkon. Mój kot uciekł, ja tego nie zauważyłam. I dopiero zorientowałam się na drugi dzień rano, bo to był wieczór, kiedy no, tak bardzo źle się czułam. I kiedy rano się zorientowałam, to już było za późno, już jej nigdzie nie było. Ani na balkonie, ani w pobliżu, a to było akurat no, ze wszystkich zwierząt, które mam, to takie najbardziej ukochane. I takie, które bardzo bało się ludzi, tylko, tylko mnie tolerowała. Mm. I najpierw był szok, potem zaczęłam jej szukać. Moja mama przyjechała, siostra, sąsiedzi nawet mi pomagali jej szukać. Rozdawałam ogłoszenia. To trwało dwa i pół tygodnia, kiedy jej szukałam. Nigdzie jej nie było. Chodziłam po sąsiadach, po podwórkach, ich przez płoty przeskakiwałam. Po prostu nigdzie jej nie było. Zniknęła. I kiedy postanowiłam, że szukam jej ostatni raz, to pomyślałam sobie, mm, bo ja modliłam się też do Boga wtedy. Mm, ja już tak byłam daleko od Boga, ale takie jest powiedzenie, że jak trwoga, to do Boga i to było on, to było, pasowało do mnie właśnie. I kiedy ten kot zginął, to ja sobie o Bogu przypomniałam i prosiłam go, żeby ona wróciła. I kiedy ostatni raz jej szukałam, znowu jej nie znalazłam, to sobie pomyślałam sama do siebie, jak ty mogłaś pomyśleć, że Bóg ci ją zwróci. Że przecież to tylko kot.
Mm, że ona się tak boi, jakby miał ją ktoś złapać, jakby miała wskoczyć z powrotem, co na balkon ci wskoczy, jak ona ci wróci. Jak mogłaś w ogóle tak pomyśleć? I przeszłam kilka kroków, już wchodziłam do mieszkania. Spojrzałam, tak już weszłam do mieszkania, spojrzałam przez okno, zachodziło słońce. Taki był piękny widok, ja tak zawsze bardzo lubiłam zachody słońca i patrzyłam sobie na ten zachód i poczułam taki żal do siebie, że tak o Bogu pomyślałam. I powiedziałam wtedy: Boże, przepraszam, że tak pomyślałam, przecież Ty możesz wszystko. A to było tak szczerze, naprawdę z serca, z takim naprawdę z żalem. I ja się tak wtedy uspokoiłam, taki pokój poczułam. Mm. Zjadłam nawet kolację, zaczęłam się szykować do spania. Przyszła godzina dwudziesta druga i dzwoni dzwonek do drzwi. Patrzę przez okienko, a tam mój sąsiad z dołu, który pomagał mi szukać tego kota. Nie chciało mi się w ogóle otwierać, taka no, w stanie takim zapłakanym, późna godzina, ale on dzwonił i dzwonił. I w końcu mu otworzyłam, taka zniechęcona, taka no, zdenerwowana, co on tu chce. A on do mnie mówi, że na dole mój kot czeka. A ja sobie myślę, no już nieraz jechałam do niby mojego kota, bo ja też nagrodę wyznaczyłam za jej znalezienie i nieraz się okazywało, że to nie była ona. I nie chciało mi się nawet iść tam patrzeć. Ale on mówi, naprawdę, to twój kot. Ja sobie myślę, nie idę. A on stoi i czeka po prostu na mnie, taki z taką nadzieją, z taką radością, że ja nie potrafiłam mu odmówić i w końcu stwierdziłam, że dla spokoju pójdę. Wzięłam, narzuciłam sweter na siebie i zeszłam. Otwieram drzwi od klatki schodowej, a ona siedzi na parkingu na wprost mnie. Po prostu na mnie patrzy. Nie miała żadnych ran, nie, nie była w ogóle wygłodzona, nie była w ogóle brudna. Minęło dwa i pół tygodnia, a ona wyglądała, jakby dopiero wyszła. A ja wiem, że ona prędzej by z głodu umarła, niż by dała się komuś nakarmić. I po prostu wiedziałam, że Bóg ją chronił. Mimo że to było tylko zwierzątko. I wtedy tak się rozpłakałam, taka byłam wdzięczna Bogu, że On wysłuchuje nawet takich modlitw. I tak poczułam, że On jest taki prawdziwy, realny. Ale przyszedł kolejny dzień, później kolejny dzień, kolejny dzień. I tak moje życie wróciło znowu do tego, co było. Zapomniałam o Bogu. I przyszedł dzień, kiedy moja siostra zachorowała, jak tutaj już moja rodzina opowiadała, nie będę powtarzać, ale, ale kiedy dowiedziałam się, że ona zachorowała, płakałam tylko przez pierwszy dzień i to wcale nie tak długo. Poczułam po prostu taki pokój. Nie potrafiłam tego wyjaśnić. Myślałam, że coś jest ze mną nie tak, po prostu, że tak aż nie cierpię, ale teraz wiem, że to był pokój od Boga.
I widziałam na moich oczach, jak on, on ją uzdrawia. I pamiętam, kiedy z moim tatą akurat się nią zajmowaliśmy w, w majówkę to było. Yy, I mój tata czytał jej Biblię. Ja już tak dawno nie czytałam Biblii. I tak było mi przyjemniej słuchać. I kiedy tata skończył, to Ania nie mogła mówić, więc wzięła kartkę i długopis i na kartce napisała: jestem Bożą owieczką. I miała taki uśmiech na twarzy i takie, mm, takie szczęśliwe oczy, po prostu takie błyszczące. I ja się zastanawiałam, Boże, jak to jest możliwe, że ona tak cierpi, a się tak uśmiecha. I że chciałabym poczuć to szczęście. Mm. I minęło tak jeszcze parę miesięcy, ale coś się w moim sercu zmieniło. Już tak zaczynałam czasem, czasem odczuwać taką tęsknotę za Bogiem. Mm. I po prostu Bóg tak po kolei, powolutku yy, przybliżał mnie do siebie. Nie, nie było jakiegoś nagłego zwrotu, jakiejś nagłej sytuacji, która wszystko zmieniła. To wszystko tak powolutku szło, ale po prostu bardzo lubiłam towarzystwo ludzi, którzy wierzyli i mówili o Bogu i po prostu chciałam słuchać o Nim. I kiedy tak się zdarzało, że ktoś o Nim zaczynał mówić, to ja po prostu, moje serce się tak otwierało i tak po prostu pragnęło tego. Ale bałam się w cokolwiek, w którąkolwiek stronę pójść, że zostanę znowu oszukana, że, że uwierzę w coś, co się okaże, że później nie jest prawdą, że mój świat runie, bo się okaże, że to nie jest prawdą, tamto nie jest prawdą i że ja już się nie dowiem nigdy, co jest prawdą. Mm. Ale otaczałam się takimi ludźmi i, i tak czasem już zerkałam na Biblię, która leżała na półce. Mój tata mi dał kiedyś Biblię, ona tak leżała, nigdy jej nie otworzyłam nawet. Ona tak się kurzyła, ale, ale przyszedł dzień, że, że ją otworzyłam i czytałam. Nieregularnie, ale czasem otworzyłam, czasem przeczytałam. A w międzyczasie zaczęłam sobie też już układać życie. Spotykałam się z chłopakiem, który mi się oświadczył. I zaczęliśmy się przygotowywać do ślubu. Um, a ja zaczęłam tak... Mój tata z, miał takie spotkanie z taką bardzo, bardzo fajną siostrą i z takim bratem. Oni przyjechali z Ukrainy tutaj do Polski i tata zaprosił mnie na to spotkanie. I ja tak nie chciałam, ale, ale stwierdziłam, że pójdę. To nie było takie oficjalne spotkanie, takie miało być przy kawce. I ta siostra opowiedziała swoje świadectwo, jak Bóg działa w jej życiu, jak je zmienił. I to po prostu Bardzo mnie rozwaliło. I od tego czasu tak bardziej jeszcze otworzyłam serce moje, zaczęłam mieć kontakt też z tą siostrą i zaczęłam mieć takie pragnienie, żeby poszukać społeczności, która wierzy tak jak ja po prostu w Boga, tak jak ja wtedy zaczynałam, ale że po prostu Bóg jest dla nich realnym kimś, takim przyjacielem, o kim oni mówią tak, jakby stał obok, a nie był gdzieś daleko. I zaczęłam jeździć na takie, w Wolsztynie mamy w takiej malutkiej grupce takie spotkania, takie nabożeństwa. I zaczęłam tam jeździć z moim tatą. I jednego dnia mój tata powiedział, że może, bym, może byśmy się modlili o to moje małżeństwo przyszłe, czy to jest od Boga, czy to nie jest od Boga. I ja powiedziałam tacie, że dobrze, że chciałabym się o to modlić, żeby też bracia się modlili, siostry. I tata powiedział, a co jeśli odpowiedź będzie, że nie? A ja powiedziałam, że zrobię tak, jak Bóg powie. I minęły dwa tygodnie. I Bóg w sercu dał mi też taką odpowiedź, takie przekonanie, że muszę przełożyć ślub. Muszę na razie odwołać ten ślub. To już był miesiąc do ślubu, już była opłacona suknia, sala, D J, wszystko. I ja już poczułam taką złość do Boga. To był piątek. Cały piątek się na Niego gniewałam. W sobotę się gniewałam. I w niedzielę mój tata zaprosił mnie na nabożeństwo. Ja byłam taka zła, najpierw nie chciałam jechać, a potem stwierdziłam, że nie mam nic już do stracenia, pojadę. I kiedy pojechałam, ja nawet nie pamiętam, co tam było mówione. Nie wiem, nie pamiętam <laughs> nawet za bardzo tego spotkania, ale pamiętam bardzo dobrze, jak wracałam stamtąd. W takich zupełnie innych odczuciach. Po prostu czułam Bożą obecność i wracałam sama samochodem, zalewałam się łzami i przypomniała mi się historia Jeftego. Ja wtedy nie czytałam Biblii już bardzo długo. Zerkałam do niej później, ale do Nowego Testamentu historię Jeftego nie czytałam już tak dawno. Ale przypomniała mi się ona bardzo mocno, jak on obiecał Bogu, że odda Bogu na ofiarę to, co pierwsze wyjdzie z domu. I wyszła jego córka i on, on ją oddał na służbę. I ja Bogu powiedziałam, że ja tak samo zrobię, przecież, że co on powie, to ja tak zrobię. I stwierdziłam, że Boże, oddaję Tobie życie, oddaję Tobie ten związek, Ty to prowadź. I, i Bóg tak poprowadził, że się rozstaliśmy. Mm. Ja po prostu zaczęłam tak bardzo kochać Pana Jezusa, tak zmieniło, zaczęło się zmieniać moje życie, moje priorytety. Ja każdy dzień z Nim zaczęłam przeżywać. Byłam tak blisko Niego i czułam po prostu, że to jest mój przyjaciel. Ja chciałam tylko o Nim rozmawiać. A mój wtedy narzeczony pytał, czy będziemy o czymś innym rozmawiać, czy tylko cały czas o tym Jezusie. I ja po prostu widziałam, że nasze drogi się rozchodzą.
I Bóg tak bardzo zmienił moje życie, wszystkie takie nawyki, jakieś uzależnienia, które miałam, wszystko po prostu tak zabierał z dnia na dzień. Um, oczyszczał po prostu mnie i, i zostało w mojej głowie tylko jedno pytanie. Boże, dlaczego było tak ciężko? Przecież ja od dziecka Ciebie kochałam, szukałam Ciebie, tak jak wtedy potrafiłam. Dlaczego było to wszystko? I na jednym z, z nabożeństw, kiedy tak znowu zadawałam Bogu to pytanie, jedna z sióstr podeszła do mnie, przytuliła mnie tak mocno i zaczęła Bogu dziękować za mnie. Tak mnie utuliła po prostu, jak, jak, jakby była moją mamą. Takie, takie było ciepło w tym, w tym uścisku i to trwało dłuższą chwilę. Ja się mocno rozpłakałam wtedy. I zamknęłam oczy, a przed moimi oczami pokazał się taki bardzo wyraźny obraz. Zobaczyłam szkołę, do której chodziłam, tą podstawówkę. Zobaczyłam korytarz, na którym się dzieci ze mnie zawsze naśmiewały. I ja to wszystko widziałam tak jakby z góry, z lotu ptaka. Po lewej stronie na korytarzu były te dzieci, krzyczały, szarpały się tam. A ja szłam z prawej strony pod ścianą, a wokół mnie była taka bańka. Taka, że nikt nie mógł do mnie dojść. I te dzieci krzyczały, w ogóle zachowywały się tak, jakby mnie nie widziały, a ja szłam obok nich. I ja wtedy tak mocno zrozumiałam, że Bóg mnie chronił, chociaż ja tego nie widziałam, to On był cały czas obok mnie i że gdyby nie On, to ja bym tego po prostu nie przeżyła. I też parę dni później e, obudziłam się do pracy z taką myślą w głowie wyraźną Rzymian pięć sześć. I ja nie miałam pojęcia, co tam jest napisane, bo e, dopiero Ewangelię czytałam. Mm, ale od razu otworzyłam Biblię i przeczytałam. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. I ja taka trochę zaspana pomyślałam, ciekawe, ale poszłam szykować się do pracy dalej. I kiedy już byłam w pracy, yy, przypomniało mi się znowu ten fragment i zaczęłam go, przeczytałam go jeszcze raz, ale od trzeciego wersetu, bo szósty to takie podsumowanie. Chlubimy się też uciskami, wiedząc, że ucisk wyrabia cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. A nadzieja nie przynosi wstydu, ponieważ miłość Boga jest rozlana w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. I ja zrozumiałam po prostu, że, że gdyby nie to wszystko, ja bym, ja bym nie poznała Pana Jezusa i że nie, nie byłabym w stanie tak zmienić mojego serca. I że wtedy byłam jeszcze taka słaba, ale On był obok. On już na mnie wtedy czekał.
I dziękuję Mu za to. Pamiętam dzień, kiedy sobie myślałam też, też przez, przez jakiś czas myślałam, za co mam pokutować, tak jak już tutaj ktoś wcześniej mówił. Przecież e, szukałam Boga, przecież e, służyłam tak, jak potrafiłam, tak jak mnie nauczono, ja nic złego nie zrobiłam, ja się urodziłam już, tak można powiedzieć, w tej religii, nie miałam za bardzo nic do powiedzenia. Ale pewnego dnia po prostu Bóg dał mi tą łaskę, że zrozumiałam, w jakim miejscu jestem i że po prostu bez Jezusa jestem niczym. Pamiętam też bardzo dobrze dzień, kiedy zrozumiałam sercem, że On przyszedł tutaj na ziemię i umarł za nas, bo głowa wiedziała to już od dziecka, ale, ale bardzo dobrze pamiętam, kiedy serce uwierzyło, że On chodził po tej ziemi tak jak ja, tak jak mój tata, jak moja rodzina, tak jak wy wszyscy. I On naprawdę z nieba, jako ktoś tak potężny zszedł, uniżył się tutaj, żeby umrzeć za nas, za nasze grzechy, żebyśmy my mogli zostać zbawieni i mieć relację z Nim, z Bogiem. Bardzo, bardzo jestem Mu wdzięczna za to, że dał mi siebie poznać i za to, że, że został moim przyjacielem, tak jak zawsze marzyłam o tym, tak teraz się stało, że czy w smutku, czy w radości, ja do Niego zawsze przychodzę jako do pierwszego. Zaczynam z Nim dzień, kończę z Nim dzień. Jestem Mu za to bardzo wdzięczna i teraz dopiero wiem, co to, czym jest prawdziwe szczęście. I na koniec jeszcze chciałabym przeczytać psalm, który przeczytałam, jak zaczęłam naradzać się na nowo. On bardzo dobrze oddawał to, co wtedy czułam. Psalm siedemdziesiąty siódmy. Wzniosłem swój głos do Boga i zawołałem. Wzniosłem swój głos do Boga i mnie wysłuchał. W dniu mego utrapienia szukałem Pana. Moje ręce wyciągnąłem, wyciągałem w nocy nieustannie, moja dusza nie dała się pocieszyć. Gdy wspominałem Boga, byłem strwożony. Rozmyślałem, a mój duch był ogarnięty utrapieniem. Ty zatrzymujesz otwarte powieki mych oczu. Jestem tak zaniepokojony, że nie potrafię mówić. Rozpamiętuję dni przeszłe i dawne lata. Przypominam sobie mój śpiew. Nocą rozmyślam w sercu i mój duch docieka. Czy Pan odrzuci na wieki i już więcej nie okaże łaski? Czy Jego miłosierdzie ustało na zawsze i Jego obietnica nigdy się nie spełni? Czy Bóg zapomniał o litości? Czy w gniewie stłumił swoją łaskawość? I powiedziałem, to jest moja niemoc. Jednak będę wspominał lata prawicy Najwyższego. Będę wspominał dzieła Pana, będę wspominał Twoje dawne cuda. Będę rozmyślał o wszystkich Twoich dziełach i o Twoich czynach będę mówił. Chwała Jezusowi.